Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w końcu kanale, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w takim oto czymś. A tak, żeby troszeczkę odpocząć od Poliszka Driving, to dlatego nagrywam tota z Robloxa. Lecimy, widzowie. Ja przeszedłem tutaj wszystkie worldy, ale was jeszcze nie zabrałem, bo na, w tej grze jako... Was jeszcze do tej gry nie zabrałem, tak no się teraz ma okazję. Widzowie, zostawcie widzowie suba, łapkę w górę i wbijajcie widzowie na, na C gang gangów V dwa. I na kanały tych chłopaków oczywiście, u których pojawiają się filmy. No może u Sansa rzadziej, ale na przykład u Zerny są często. To polecam śledzić te kanały. Oj. O, już się idę. No i tak to się działa. No ogólnie widzowie za... Yy, kupię now, nowy rekwizyt do nagrań. Yy, na, na pewno będzie mi się prościej nagrywało F S A czy O H V zaraz. Zresztą to będziecie, jeśli ktoś ma dobre oczy, to będzie widział to zmianę. Chociażby w, w, ruchu, w ruchach sterowania. O tak, o takie sobie robimy Wordzik. Jest taki widzowie filmik stricte, luzik, też sobie wam pogadam, coś poopowiadam. I widzowie też zostawcie widzowie subika, bo yy, na pięćdziesiąt subskrypcji yy, zrobię live'a, a na sto subskrypcji możliwe, że wydam swojego moda do F S A dwadzieścia dwa, ale to jest jeszcze odległy temat, bo mogę ją, mo-, mogę wydać swojego moda, ale nie muszę. Może go zostawię sobie na kiedyś indziej jeszcze, żeby go jeszcze dopracować i kiedyś wam go dać. Bo wszystko jest do pomyślenia, widzowie. Czemuż by nie? To wszystko, wszystko jest do pomyślenia. I też widzowie zostawcie u Zerlaka pięćdziesiąt subskrypcji. Nie wiem, jaki, czy on będzie jakiś tam specjal robił na sto pięćdziesiąt subskrypcji. Ja robię, ale ja, czy on będzie robił, to już nie wiem, zależy od niego. Oj.
Takiego skakanko, aby luźne. Film będzie króciutki, widzowie, bo to osiem minut. Myślę, że go będzie. To widzowie, tu więcej nie ma co dłużyć film, bo to jest, muszę coś wstawić, żeby nie, ja nie chcę sobie przerwać daily. A muszę, muszę mieć coś uzupełniającego do, akurat do, do kanału. Kału. Oj. Dobrze. Ajajaj. No i to jest ogólnie chyba tyle z ogłoszeń. E, też widzowie, naprawdę to mogę wcześniej jeszcze live'a odpalić, ale wtedy, ale zobaczę, może jeszcze live'a odpalam przed pięćdziesięcioma subskrypcjami, chociaż jest bardzo blisko do pięćdziesięciu subskrypcji. Brakuje tam chyba pięć subów. To i tak jest dużą ilością jak na mój kanał, ale myślę, że i tak nie jest źle. No myślę, że dacie radę to wbić, bo u mnie ponad dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem procent ogląda, a nie subuje, tak tego wiecie co robić, nie? Będę mu zaradzić. O kurde, nie mogę trafić w trampolinę. O, o tak. Oj. Nie, nie patrz, tylko się zagaduję się. Co? Czekajcie, widzowie. Aha. No, dawajcie na World. To jest jakiś Race World. Aha. To widzę, czy to zrobimy o tak, bo ja tu przeszłem już wszystko tutaj ogólnie. Dawajcie, widzowie, lecimy. No tak, sobie od tyłu, do tyłu sobie lecimy, chyba do przodu. Co?
Tak troszeczkę poskaczemy. I też widzowie wyczekujcie live'a ogólnie, bo będzie on niedługo. Co to będzie? Już będę przedłużał już. Elegancko, patrzcie sobie, jak się popierdziela na takich skrzydełkach. No cóż widzowie, no. Także taki odcinek typu gadanie. Mam nadzieję, że, że wbijecie. No cóż, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, w następnym filmie. Elo!